Siemanko widzowie, z tej strony Randomowysilver. Wczoraj wpłaciłem sto złotych, jak nie grałem na odcinku, przewaliłem, zostało mi z tego dwadzieścia niecałe złotych, więc dzisiaj z tego zrobimy sobie odcineczek. Klasycznie najpierw wymienimy punkciki. W ogóle dostałem wtedy skina za pięćdziesiąt złotych przy doładowaniu za stówę dodatkowo, także się opłaca, wypłacajcie go od razu. Ja niestety go nie wypłaciłem, został przewalony. <laughs> Niestety, ale może jakby dropnęło coś za pięć złotych z tego. Oddają tutaj te takie bonusowe. No dobra, złotóweczka. To się tą ulepszy. Złotóweczkę. Ja myślę, że na pięciu procentach można spróbować. Kiedyś w końcu coś takiego powinno siąść. Nie siedzi. Kto by się tego spodziewał? Otwórzmy sobie jedną z moich skrzynek za osiem złotych. Albo nie. Ta była w sumie w zeszłym odcinku, to tą odpuścimy. Ta będzie lepsza. Mhm. Czyli rozumiem, że dzisiaj nie chcę oddawać chyba. To jest chyba takie A all in one, ale no nie będziemy czegoś takiego otwierali. Small gift może. P dziewięćdziesiąt Grim chyba nie jest najgorzej. No nie. Okej. To jeszcze raz za dwa, a potem coś tam jeszcze innego się otworzy. Dzisiejszy odcinek jest taki mocno bonusowy. Nieplanowany. Okej. Czy jestem równo na zero? Tak. Okej. To ja wtedy otworzę jeszcze taką jedną. Najlepszy gloczek w najgorszym stanie niestety. Co my tutaj mamy, co możemy sprzedać? To, to i to. I czy stać nas jeszcze na taką jedną skrzyneczkę? Nie stać. No dobra, to wpierw sobie zupgrade'uję to na pięćdziesięciu procentach. Tak, M P siedem mi się podoba. Siedzi. Mm, teraz może coś dla was, co by było na któryś tam odcineczek do rozdania fajnego. Mm.
Co bym wam mógł rozdać? Już M P, M P siedem rozdawałem. Ym, może M K Fizzy Pop. Chociaż nie, są ładniejsze M-ki w, tych, w tej kwocie. O, o kurczę, troszeczkę daleko zajechałem. M cztery Ozaurus myślę, że mógłby być całkiem spoko w stanie field tested. No i siedzi dla was skinek. Okej, kałaszka na trzydziestu, na trzydziestu procentach na... Mm, coś, coś też może, kurczę, do wypłacenia chciał. Albo sobie zostawię na koncie na następny odcinek, to sprzedamy. O, taki, tak o. Jakby to siadło. No nie. Było raczej bardziej niż pewne, okej. Ile mamy złotych? Tyle, dobra. Rozumiem, może już mogę nawet otworzyć skrzynię bonusową. Za trzy minuty. To to poczekamy sobie i za trzy minuty otworzę. Pamiętajcie, że możecie sobie wpłacić z moim kodem, mnie wesprzeć. Bardzo. Bym był wdzięczny, jeżeli ktoś tak by zrobił, aczkolwiek nie zmuszam w ogóle, nie zachęcam. Nawet kiedyś ta skrzy-, tą skrzyneczkę bym chciał otworzyć. Ostatnio jak grałem Rankeda, to gościu mi dał hola. I się zdziwiłem mocno. Bo się potem okazało, że gościu ma to wszystko w Factory New, tam A W P Gungnir, A W P, yy, jak ona się nazywała, no Dragon Lore. Ma wszystkie motylki w najlepszych stanach, w sensie najlepszych stanach w Factory New. Bo czy floaty są najlepsze na świecie, to nie wiem, ale chłop nap-, naprawdę bogaty jest. A sobie zróbmy testowe otwarcie z tego. Chciałbym widzieć, jak mi wylatuje ta M K Day-, Daybreak. <laughs> Ale niestety. O kurczę, ej, ta skrzynia nie jest chyba taka aż bardzo zabierająca. A nie, jednak jest. Dobra, czy ja już mogę to otworzyć? Błagam. Nie no, dwie minuty. O czym ja mam tutaj do was gadać? Pamiętajcie, że też jak sobie wpłacacie, to co jakiś czas można, o co jakiś czas, co dwadzieścia cztery godziny, czy tam co dwadzieścia, w moim przypadku można sobie odebrać darmową nagrodę w postaci nawet kałacha za dwie dychy. Raz mi się tutaj udało ugrać, z którego sobie zrobiłem upgrade, już wam pokażę na co. Mm, zrobiłem sobie upgrade na otą oto panią i to siadło i skinek za czterdzieści złotych tako, także opłaca się chyba, nie?
Dobra, szybciej, szybciej, szybciej. Minuta, dobra. To ja może jeszcze otworzę. Kurczę, te small gifty. Fajne są, tylko że nie stać mnie. A nie chcę nic sprzedawać, bo tą M P siedem może bym sobie chciał wypłacić. Dobra. Sprzedam ją. Potem sobie zrobię taką, jeżeli będę miał okazję. Otworzymy sobie to za osiem złotych. osiem, no boż. Tylko dwa mogę na raz. Błagam, żeby coś mi z tego górnego rzędu dropło. Rewolwer Crimson Web, czyli najgorsze, co może być. I Urban Hazard. Czy jesteśmy na... Dobra, to już tego nie będę więcej otwierał. Po prostu to ulepszę sobie co na tą M, na M P siedem, co chciałem. Mm, a może Bloodsporta? Bo Bloodsporta bardzo mi się podobał tamten skin. No i siedzi. Dwa złote mam. Można zrobić sobie skrzynkę all in one za dwa złote. Też do jakiejś brońki, do której aktualnie skinka nie mam. By się oczywiście przydało. I też do której, którą często gram. Na przykład o Deagle. Do Deagle nie mam żadnego skina. pięćdziesiąt procent. Famasa pięćdziesiąt procent. Nie wiem. <laughs> To grosz, grosza nam zabraknie. Dobra, to będziemy mogli z tego. Już chyba mo-, mogę. O, o, zobaczcie. Mam pół procenta szans prawie na tego Deagla za dwadzieścia osiem złotych. Okej, kasetka za złoty trzydzieści osiem. Okej. Upgrade'uję to, jak mi to nie siądzie, to sprzedaję. Y, To co cashbacka dostanę. Kurczę, to chyba mój najdroższy drop do tej pory był z tej skrzynki. Nie, nie przypominam sobie, żeby kiedyś mi tak dała dobrze. Mm. Jestem niezdecydowany dzisiaj. Dobra, taką emkę może sobie wypłacę kiedyś.
Zamykam oczy, suwam sobie, ok. No i siedzi. No i łatwiutko. No, no i, i, i co to? To tylko odpalam nagrywanie i wszystko tak ładnie siada. No to jak tak siada, to jeszcze raz tak zróbmy, nie? U, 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 u Spa Cortexa może? Chociaż w sumie nie. Coś, coś lepszego. Mm. O, ta A W P jest bardzo ładna. Znowu tak, znowu tak mi wylosowało tutaj. Okej. Ja nawet się na to nie patrzę. No nie siedzi. Hehehe. Kto by się spodziewał. Dobra, moje skrzynki. Najnowsza. No i siedzi. Łatwiutko. Halo, czemu mi się nic nie... O, już mi się załadowało. Jakiś upgrade'ik na razy dwa jeszcze. Yy. To czterdzieści procent chyba musi być, żeby było raz dwa, no. O, i pięknie. Taką emeczkę może bym, bym wam wypłacił, bym rozdał sobie w przyszłości. Chociaż nie wiem w sumie. Później będę myślał o tym. Taka M P dziewięć ja kiedyś miałem. No nie! Jestem zły. No jestem po prostu zły. I teraz jak zrobię taki upgrade i on potencjalnie by siadł, no to bym był na zero. I bym mógł to sprzedać. To bym musiał sobie takiego Bloodsporcika zrobić, albo takiego, nie, takiego. Nie, czekajcie, co? Nie! No to już dobra pasa się skończyła. Dobra, to dla was wypłacam, bo tutaj nie będę przedłużał odcinka. No, no to wypłacę chyba. Albo jeżeli to siądzie, to nie wiem, jak to siądzie, to wam dam to, a jak nie siądzie, to po prostu dam wam coś z eku mojego. Coś tam mam. To siedzi. Dobra, lecimy tak, żeby to się zwróciło. Co? <laughs> Odcinek mi się właśnie zwrócił. Podoba mi się to. Okej.
Mm, może takiego pewniaczka na coś ładnego. Ym, albo nie, wiem, co zrobię. Zrobię wam coś takiego. M czterozaurus w stanie field tested. Okej, kupiłem dla was. A ja sobie kupię, no załóżmy takiego i razy dwa. Ale zanim to zrobię, to jeszcze otworzę sobie skrzynki takie o. Fajowe. Nie pierdzielcie. No to trzydzieści ziko. Proszę państwa. Znowu, dychę na plusie jestem. Tak jak na ostatnim odcinku już myślałem, że nic z tego nie wyjdzie. To prawie dychę, dwadzieścia osiem dokładniej. A także ja wam dziękuję bardzo za oglądanie, łapkujcie, subujcie. Myślę, że giveaway się pojawi w jakimś następnym odcinku. Ten jest taki tylko dodatkowy, że nie było tego grubego, że on się zepsuł. No, niestety. Mam nadzieję, że wam się podobało. Hej.